Cześć, melduje się Kobikowski. Po recenzji podniebnej lądujemy twardo na ziemi. W tym odcinku na tapecie działo samobieżne SU-85 z kolekcji Bitwa o Berlin, ale nie tylko. Przy tej okazji odniosę się także do SU-85 z serii World of Tanks i omówię drobne różnice i ogromne podobieństwo tych modeli. Zatem będzie to taka recenzja dwa w jednym. Zapraszam. Rzut okiem na papierologię. SU-85 składa się z czterech części, a zatem otrzymujemy cztery gazetki, cztery magazyny. Jak wiecie, już wielokrotnie mówiłem, że bardzo mi się podoba to cała idea, te gazetki, to, że dostajemy artykuł. Tu akurat artykuł o Hitlerjugend. No, to jest absolutnie straszna sprawa. Znaczy, była, tak? Natomiast my musimy wiedzieć o tym, tak? Musimy się o tym uczyć. To jest historia. Historia tym bardziej staje się wartościowa, im ją lepiej znamy, tak? Możemy wyciągać z niej wnioski i uczmy się do licha ciężkiego. Po środku, jak to bywa, mamy takie stylizowane, fajne plakaty. Bardzo mi się to podoba. No, nie mogę się nachwalić, bo zawsze w ciekawy sposób ten z tyłu, to zdjęcie, właściwie nie wiem, czy to są nowe zdjęcia z jakiejś rekonstrukcji, czy, bo raczej nie takie, nie z drugiej wojny światowej, natomiast one, jest nakładany na nie taki filtr, taka sepia, wszystkie są utrzymane mniej więcej w takiej samej stylistyce, te zdjęcia, fajne, fajne. No i a w dalszej części jest instrukcja. Może spójrzmy sobie jeszcze na jakiś tam numer, na przykład trzeci z tych, część trzecia z czterech. Ostatnie urodziny Hitlera. On dostał w prezencie jakieś figurki kolekcjonerskie. Nieźle, nieźle. Czytać, czytać. O, tu jest, słuchajcie, zbliżenie na jeden taki ciekawy detal. Otóż właśnie tak jak się ogląda zdjęcia tych SU-85, to najczęściej, powtarzam, tak mi się wydaje, najczęściej widzę, że one mają takie koła innego typu, takie właśnie z pełnymi tarczami. Tych kół było kilka rodzajów. Były właśnie takie, jakie będziemy mieli w tym modelu, czyli takie odlewane z takimi prześwitami, z takimi dziurkami, z takimi jakby szprychami, takie pełne.
Ale i te, i tamte są jakby z opaskami gumowymi, były z opaskami gumowymi, natomiast były jeszcze takie trzecie, co najmniej naliczyłem chyba trzy rodzaje, bez opasek gumowych. Wiadomo, znana sprawa, że z gumą podczas II wojny światowej były problemy i czasami tej gumy nie było. I wtedy no, tam robili takie koła po prostu, zresztą tak samo jak Niemcy, tak? Też później przerzucili się na takie tarcze bez opasek gumowych, takie o. A tutaj jest, to jest ciekawe, bo tu mamy, na tym plakacie mamy trochę jakby takiej sepii, tutaj jest film sepia, a tu wybuch jest już kolorowy. No i nasze SU-85 też już jest kolorowe. No, jeżeli chodzi o instrukcję, to nie znalazłem żadnych takich potknięć. Wszystko było ok. I teraz wspomnę tylko jeszcze, różnica w przypadku SU-85 z World of Tanks jest taka, czyli tej pudełkowej wersji, jest taka, że dostajemy normalną instrukcję, bardzo, bardzo podobną do tej. Tam jest, jeżeli chodzi o wnętrze kadłuba, to tam dosłownie chyba jest tylko na samym początku jest różnica na poziomie osiek do kół. Tam troszeczkę jest inny układ płytek. W tym jakby szukano jeszcze oszczędności, o czym jeszcze powiem zaraz. Bardzo podobna instrukcja. Z tyłu oczywiście w tym wydaniu World of Tanks dostajemy kod do gry na jakieś tam takie małe, małe bonusowe sprawy w stylu racje żywnościowe, 3 dni premium i tak dalej. O tym chciałem wspomnieć. Zrobimy teraz sobie przegląd figurek. Najpierw dwie figurki, które zostały dołączone do SU-85. Słuchajcie, w SU-85 były tylko dwie figurki, ponieważ no z tego, co też, że tak powiem, wyczytałem pomiędzy wierszami, chodzi o to, że ten model SU-85 był po prostu trochę bardziej skomplikowany, to znaczy jego liczba elementów przekraczała 400, no i żeby, wiecie, żeby to zbalansować, to dorzucili trochę więcej elementów, ale figurki za to mamy tylko dwie. No tutaj wiadomo, dla osób, dla których szczególnie ważne są figurki, to jest minus na pewno, no ale z drugiej strony nie obcięli aż tak dużo detali z tego SU-85. Większość tych rzeczy, takich jak te poręcze z boku, jakieś tam lampki, skrzynki, wszystko tam jest. Zaraz omówię o tym, czego nie ma. Natomiast mi się wydaje, że to jest dobry balans.
No wiadomo, że najlepiej byłoby, gdybyśmy mieli wszystkie detale lub może jeszcze coś tam ekstra i cztery figurki, no ale dobra. Dobra, nie mówmy o tym, co by było. Mamy dwie figurki. Pierwsza z nich to jest żołnierz polski. Tu jest taka troszeczkę niezgodność, ponieważ jakby na opakowaniu, to też w gazetce jest pokazane, że on powinien mieć taką podstawową główkę uśmiechniętą, natomiast dostałem taką główkę, taką też według mnie lepszą, tak, do tematyki wojennej, bardziej się nadającą, taką skupioną, usta zaciśnięte, tu jeszcze jakiś szrama na poliku, bardzo fajnie, tak. Mundur taki właśnie prosa, to chyba taka koszula, też jakieś paseczki, pas widać z tą klamrą, z tym orłem piastowskim Ludowego Wojska Polskiego, no i pepesza z wyjmowanym magazynkiem, no to już jest poezja. No niestety te włosy, to znaczy to nie wyglądają aż tak źle, ale według mnie widać, że one są z troszeczkę innej epoki, tak zobaczcie, one są tak grubo ciosane, tak bardzo. Ten kształt jest taki naprawdę prosty, a przypomnę, że są już takie włosy, takie bardzo fajne, nie? Te nowe. No nie wiem, może chcieli tutaj, może mieli tam jeszcze wytłoczone kilka tysięcy takich fryzur i chcą je gdzieś tam nam przemycić. Kto wie, nie? Figurka numer 2 z SU-85 Bitwa o Berlin. Tutaj, słuchajcie, mamy żołnierza piechoty sowieckiej. Co ciekawe, buźka dokładnie ta sama, ale to ok, bo ja chcę jak najwięcej mieć akurat tych buziek, żeby trochę zrównoważyć te wszystkie takie te uśmieszkowe buźki. Fajne tutaj są nadruki, natomiast, o, to muszę Wam powiedzieć, konkretnie w egzemplarzu, który ja otworzyłem i złożyłem, był taki błąd, że na tym kasku nie było czerwonej gwiazdy. No ja tutaj chciałem Wam pokazać, jaki był zamiar, tak, tutaj producenta i wziąłem ze swojej kolekcji taki kask już z nadrukiem. Natomiast o tym błędzie muszę wspomnieć, coś takiego się może zdarzyć, ale wtedy spokojnie, jeżeli to by się akurat zdarzyło, drogi widzu, piszemy reklamację do firmy COBI, nic złego się nie stało. Będziesz docelowo zadowolony, bo COBI na pewno naprawi tą pomyłkę. Na wyposażeniu tego żołnierza jest potężny, ogromny karabin maszynowy DP-28. Oczywiście on jest taki przerysowany, ogromny, ale dzięki temu jest dosyć taki poręczny do zabawy, tak? Nie jest taki zupełnie delikatniutki, malutki. Z takim tutaj widać charakterystycznym magazynkiem talerzowym. Fajne.
A teraz uwaga, przechodzę do jakby zestawu World of Tanks, SU-85 World of Tanks i tutaj Wam, że tak powiem, zasymulowałem, jaka figurka byłaby w tym zestawie. Ja go nie chcę już otwierać, bo nie widzę potrzeby, natomiast z pudełka, że tak powiem, odczytałem wzór, no i z elementów, które już posiadam, złożyłem taką figurkę. Byłaby dokładnie to taka figurka. Fajne, fajne, że tak powiem, te wszystkie nadruki, elementy. No i ten hełmofon taki charakterystyczny, rosyjski. I też DP28, tylko bez trójnogu, bez dwunogu z przodu. Tak wygląda nasze SU-85 w pełnej krasie. Teraz najpierw omówię dokładnie ten model, tak jak on wygląda po złożeniu w przypadku kolekcji Bitwa o Berlin, a później omówię, jakie są różnice pomiędzy tym a tą edycją pudełkową z World of Tanks. Więc tak, słuchajcie, generalnie bardzo mi się ten model podoba. Co do tego w ogóle tutaj nie mam wątpliwości, że mi się podoba. Został on troszeczkę, że tak powiem, udoskonalony względem poprzedniej edycji, tej pierwszej edycji SU-85 od COBI. Zresztą pod koniec filmu zrobię takie zestawienie tej razem z tą poprzednią wersją, ponieważ wyjątkowo mi się zachowała. Jak wiecie, ja często rozbieram modele. No jestem jednak bardziej konstruktorem niż kolekcjonerem, więc jak potrzebuję jakiejś części, to nie ma świętości i rozgrzebuję wszystkie modele, które muszę rozgrzebać, żeby odzyskać części. Przy okazji znowu apeluję do COBI, aby uruchomili sprzedaż elementów luzem. Słuchajcie, no bez wątpienia taką najmocniejszą stroną SU-85 jest przód. Fajnie zaprojektowana ta przednia cała skośna płyta pancerna, zwłaszcza że mamy tu sporo detali, haki, takie to jest, były haki, zaczepy umożliwiające holowanie, czy też zaczepienie jakichś tam dodatkowych elementów, lin. Tutaj rząd zapasowych ogniw gąsienicy. Nie zabrakło latarni przedniej. Jest taki tutaj duży właz kierowcy, jakby z nadrukowanymi peryskopami. Ten właz jest troszeczkę za duży, to znaczy nawet mówimy tutaj o tym nadruku, no ale tu chodzi akurat, tu zwycięża i według mnie to jest ok. Tu zwycięża jakby te względy praktyczne, to, że jest to zabawka, żeby można było tam dosyć swobodnie się dostać <clears throat> do wnętrza. Co ciekawe, w wnętrzu jest fotel.
To tak wiecie, nie wiem, czy tam dobrze widać, ale troszeczkę chyba widać, że tam jest fotel i to jest jeden z nielicznych pojazdów takich pancernych od COBI, w którym właśnie znajduje się fotel. W niedużej ilości tych czołgów różnych, czy tam dział, znajdują się fotele. Tutaj jest taki fotel. Zobaczcie, tu mamy fajne, takie kuliste jarzmo tego działa. To już jest ta potężna 85, zmodernizowane działo przeciwlotnicze o bardzo dobrej penetracji, które już umożliwiało skuteczne rażenie panter i tygrysów. Fajnie. Tutaj zrobili takie lekkie, takie zobaczcie, jakby podcięcie, takie wyprofilowane, które ma troszeczkę jakby sygnalizować, że ta powierzchnia z boku też powinna być taka lekko pochyła. To było bardzo trudno zrobić już z klocków. Ja jestem ogólnie zadowolony, tak? Mamy takie lekkie tutaj takie ścięcie. Tutaj dalej mamy już prostą ścianę, nie ma problemu. Tak, to co dodano względem tej poprzedniej, pierwszej edycji, to to, że mamy tutaj wreszcie takie uchwyty fajne z boku. Antenka jest już gumowa. Po obu stronach mamy skrzynki takie ala, to są klocki w ogóle też z nadrukami. Skrzynki to są takie narzędziowe lub też z jakimiś zestawami naprawczymi. I tutaj widzimy nadruki naszego Wojska Polskiego, tego ludowego, które szło od wschodu razem z Armią Czerwoną. Numer 616 i tutaj nasz ten orzeł piastowski, który niestety wygląda troszeczkę jak karykatura naszego orła, tego królewskiego, bym powiedział. Tu zasadniczo z tej strony to samo. W ogóle tak zauważyłem, że względem tej najpierwszej edycji udało mi się obniżyć troszeczkę tutaj ten model, chyba o jedną płytkę. I tak niezły wynik, natomiast troszeczkę właśnie tutaj mam osłabioną konstrukcję, tak mi się wydaje przynajmniej. I tutaj jest taki jeden słabszy punkt, że to, o widzicie, to bardzo łatwo odpada. I to jest taki jeden słabszy punkt, który mi się mniej podoba. No to nie będzie nam, wiecie, tutaj jak będzie na półeczce stał model, to nie będzie nam to odpadać, ale przy zabawie już tak. Dobrze, jeżeli chodzi o układ jezdny, tak jak już wspominałem, tutaj akurat mamy te koła, no fajne takie, no te nowe, które utworzono do T-34. To jest ten wariant taki jakby właśnie, to są te koła odlewane z tymi jakby takimi szprychami i dziurkami.
No ale mówię, najczęściej jak się ogląda zdjęcia historyczne, to Su-85 miały te takie tarcze pełne. Nie wiem, czy to wynika z tego akurat, że Su-85 było tylko w jakimś tam zakładzie produkcyjnym. Tego nie doczytałem. Że próbowałem znaleźć, ale łatwo do tego nie dotarłem. Czy też po prostu akurat na etapie, na którym tłoczono te, wiecie, te Su-85, akurat po prostu w fabryce były te pełne koła. Bo na przykład też nierzadko widać, słuchajcie, zdjęcia na przykład T-34 czy tych pojazdów pokrewnych, nawet z miksem, słuchajcie, że na przykład dwa koła takie z tymi opaskami gumowymi, na przykład takie, jedno koło tam takie to pełne, a inne to takie większe koło metalowe bez opasek gumowych. Więc trzy rodzaje kół na jednym tym. Tył, słuchajcie, to według mnie to już jest, zbliżyliśmy się do ostatecznej, najlepszej możliwego wykonania T-34 czy Su-85. Bardzo fajnie tu jest to zrobione. Tu mamy taki ukryty trochę włazik. Silnik ładny, takie te dwa klocki, dwa bloki takie, te jakby srebrny, metaliczny. Fajne są te takie klocuszki właśnie z tym takim, są też taką właśnie z perforacją, o tak to nazwijmy fachowo. Świetne wydechy, cieszę się, że nie zmieniają ich na siłę, zostają bardzo fajne. Tu w tym modelu jest takie troszeczkę też uproszczenie, to jest jedna z różnic, że tutaj zostawili taki klocek ze studami, a w tym Su-85 z World of Tanks jest chyba jeszcze dodatkowo, albo mamy tutaj po prostu jeszcze płyteczkę jakąś tam, taką kafeleczkę płaską. Tutaj zobaczcie, bardzo fajnie i to samo jest właśnie też w Su-85 z World of Tanks. Mamy taki nadruk do takiej klapy jakby dostępowej. To był chyba szybki dostęp, nie wiem, do jakichś elementów silnika lub sprzęgła, przekładni, nie jestem pewny. Tak. Ok. Teraz omówię wszystkie te drobne różnice, które udało mi się znaleźć pomiędzy tymi modelami Bitwa o Berlin, Su-85 z World of Tanks. Jest jedna różnica, o której już wspomniałem, konstrukcyjna, tam wewnątrz kadłuba na poziomie osi, tam troszeczkę są inaczej ułożone płytki. Tak, prawie mamy identycznie to samo, wszystko klocek w klocek. Oprócz tego, że tutaj mamy drobne różnice i w bitwie, przepraszam, w World of Tanks mamy po 4 beczki oraz Tu mamy, słuchajcie, jedną dodatkową poręcz. Tu mamy jeszcze jedną taką poręcz. Tak, a tak mamy wszystko dokładnie to samo. Ten nadruk jest taki sam. Tych nadruków oczywiście nie ma, ale nie ma też na przykład czerwonej gwiazdy niestety. No i tam właśnie w tej edycji World of Tanks dostajemy ten arkusz naklejek, który w mojej skromnej opinii, delikatnie mówiąc, nie jest najmocniejszą stroną akurat tamtych modeli. Po prostu jest to taka dodatkowa opcja, jak ktoś lubi, to sobie przyklei te naklejki. Niestety nie ma tam właśnie na przykład czerwonej gwiazdy, która wydawałaby się podstawową naklejką. Tego niestety zabrakło. Natomiast w rosyjskich pojazdach i również właśnie w Su-85 World of Tanks dostajemy napis rudy, który możemy tam delikatnie przyciąć i na przykład zastosować właśnie w naszym rudym, jeżeli chcemy sobie rudego tam skompletować. A tak, słuchajcie, to mamy wszystko identycznie to samo. Rozumiecie, tu mógłbym postawić ten model z World of Tanks, wszystko byłoby dokładnie to samo, tylko bez nadruków tego Wojska Polskiego. Byłyby cztery beczki i tutaj byłaby jedna dodatkowa poręcz. Więc różnice są minimalne. A zatem, słuchajcie, tak konkludując, fajnie, że mamy jakąś tam opcję, tak? Jak ktoś tutaj jest bardziej, chce tak, wacie, tutaj patriotycznie, żeby właśnie było jednak Wojsko Polskie, no to proszę bardzo, mamy z kolekcji Bitwa o Berlin TOSU 85 z polskimi oznaczeniami. Dwie figurki dostajemy, w tym jednego żołnierza polskiego. No i to wspaniałe działo bez tam drobnych dwóch detali chyba, tak? Naliczyłem, więc to naprawdę nie ma co czuć tak, że to jest jakiś trochę bardziej zubożały. Natomiast jak na przykład komuś tam nie zależy specjalnie na polskich oznaczeniach, a z drugiej strony jest wielkim fanem gry World of Tanks i każde tam 3 dni premium, czy tam ta czekolada dla załogi, czy zestaw naprawczy są dla niego cenne, no to wtedy sięga po ten zestaw pudełkowy World of Tanks i załatwione. Tak? Przy okazji dostaje model ździebełko bogatszy tutaj o beczki i o zaczep. No a wtedy niestety zostaje bez oznaczeń historycznych i musi sobie kombinować. A może jest fanem naklejek w stylu spadający z drzewa miś koala, czy coś takiego. Tak. Jeszcze to obiecane szybkie zestawienie, słuchajcie, pierwszej edycji Su-85. Zobaczcie jeszcze na tych takich pierwszych kołach, jakie były do tych gąsienic zrobionych. No to bardzo fajne koła, nie? Nie ma z tym problemu.
Mógłbym powiedzieć, że te byłyby prawie idealne, ale one też nie są, wiecie, idealne, bo mają tam jakby takie szprychy w środku, więc też jakby nie pasują tutaj do tego SU-85, jeżeli byśmy się uparli na te właśnie tarcze takie płaskie, lite. Natomiast tu mieliśmy napis 316 za Rodinu, czerwoną gwiazdę, właśnie większą ilość beczek. No i zobaczcie, nie wiem, czy to widać, że jest ciut wyższy, tak? Tu, na przykład tutaj też widać, jest większy prześwit i jedna płytka wyżej. Zmieniono też troszeczkę tą boczną tutaj krawędź, no ale chyba właśnie tutaj się troszeczkę osłabiło przez to przewężenie. O i też taka różnica, że tu mieliśmy te bardzo takie metaliczne, srebrne gąsienice, które faktycznie teraz zaczynają mi wyglądać, że są trochę takie, no zbyt takie, wiecie, no nówki sztuki, jakby po prostu, wiecie, dopiero co odlane z metalu i po prostu wyjechał dopiero co z fabryki, nie? Pewnie najlepszy efekt, ale to już jest jakby, wiecie, odchodzimy tutaj od idei zabawek klockowych. Najlepszy efekt byłoby, gdybyśmy te wzięli gąsienice i poddali je takiemu lekkiemu weatheringowi, żeby tam tylko gdzieniegdzie prześwitywał ten kolor metaliczny. Okej, aha, no i tu była jeszcze taka właśnie, zobaczcie, plastikowa antenka, która nie wszystkim się może podobać. Tu mamy już taką gumową antenkę niższą, ale która na pewno nam nie pęknie. Podsumowanie. Ogólnie ten model bardzo Wam polecam. Jest to fajny model, no inny od tych wszystkich jakby czołgów, bo ma właśnie tą taką sztywną zabudowę, nie ma wieży, no to jest ciekawe, ma dużo fajnych detali. No i tutaj mamy dodatkowo, akurat dokładnie w tym wariancie, mamy te polskie oznaczenia, co pewnym tutaj odbiorcom na pewno bardzo się spodoba. Według mnie zmiany ogólnie, jeżeli chodzi o generację, tak, to zmiany w SU-85 są na plus. Jedyny minus w ogóle, jaki w tym zestawie znalazłem, to troszeczkę delikatne tutaj zakończenie tych bocznych płyt i to ma tendencję tutaj do odpadania. No ale no to nie jest poważny problem, a żadnych innych problemów jakościowych czy nie wiem, w instrukcji nie znalazłem, tak? Drobne pomyłki przy figurkach, to tam w ogóle prawie pomijam. A jeżeli chodzi o wersję tą World of Tanks, to tam z kolei mamy troszeczkę inne podejście, mamy kody do gry, mamy taką instrukcję i bardzo ładną, bardzo dobrze opracowaną graficznie, ciekawe pudełko i troszeczkę więcej detali w czołgu, natomiast nie ma tych polskich oznaczeń, a za to dodatkowo arkusz naklejek, które mogą się podobać lub nie.
Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Teraz na pewno będę chciał przyspieszyć tutaj recenzje związane z bitwą o Berlin i być może będzie pewna niespodzianka związana z bitwą o Berlin, ale tu musicie czekać na oficjalne ogłoszenia na moim kanale w tym temacie. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia.